Rozmowa dnia.
A naszym gościem jest pan Ludwik Kotecki, członek Rady Polityki Pieniężnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Ja chciałem pana zapytać o przede wszystkim w kontekście zbliżających się świąt, a raczej tego, co będzie po świętach. Chciałem zapytać o kwestię podwyżki VAT-u na żywność. Stawki mają wrócić do tego poziomu przedpandemicznego, sprzed tarczy, czyli 5%. Odczujemy to w portfelach?
No, oczywiście wyższy VAT powinien być trochę odczuwalny, natomiast tutaj mamy taką sytuację, czy takie uwarunkowania wprowadzenia, czy powrotu do tych stawek, które mogą trochę łagodzić te skutki dla nas. I tu przede wszystkim trzeba powiedzieć o tej wojnie cenowej w sieciach handlowych, tych, które właśnie tą żywnością, czy tą żywność sprzedają nam. One mogą, może dojść do takiej sytuacji, że one jakby zaabsorbują część, co najmniej część tego VAT-u. Przypomnę, to nie jest też tak dużo, tak? Znaczy ten VAT tylko rośnie z 0 do 5, to nie jest regularna stawka 23, 5%. No i to jest jedna rzecz. A druga, możemy też nie odczuć także dlatego, że no tam oczywiście sezonowe będą pewnie czynniki mogły odgrywać, czyli już nowaliki, jakieś takie elementy, które będą powodować, czy co roku powodują, że ceny niektórych towarów trochę spadają. Ale też to, co chcę na końcu powiedzieć, to jest to, że ta inflacja rzeczywiście w marcu my ją prawdopodobnie zobaczymy na poziomie nawet być może poniżej 2,5, co niestety będzie krótkotrwałe, to się niestety skończy, ale to też jest taki moment, że można powiedzieć, że tej inflacji my już właściwie nie odczuwamy, więc ta podwyżka też może nie być odczuwalna.
A kiedy... Czyli no, może nie być odczuwalna, tak? Ale jeżeli będzie, to kiedy odczujemy? No bo rozumiem, że pewnie teraz będzie taki okres poświąteczny, faktycznie jest ta wojna cenowa, o której pan mówił. Kiedy w sklepach to się przełoży? Są ekonomiści, którzy wieszczą, że ceny towarów, że ta pula żywności wzrośnie o 4 punkty procentowe, czyli w zasadzie tyle, ile VAT.
No to właśnie to jest to pytanie, znaczy, bo to jest ta przestrzeń, tak, między 0 tak naprawdę aż <laughs> 5%, no gdzieś pomiędzy prawdopodobnie. To na pewno tak zakładam, że jednak nie będzie 5%, to będzie raczej coś pomiędzy. Może to będzie 3, może 4, a może jeszcze mniej, tak? Bo naprawdę jest, no nie wiem, no ja dostaję codziennie jakieś SMS-y o jakichś promocjach. No wygląda na to, że to rzeczywiście trwa ta wojna i to może nas trochę chronić przed tym bezpośrednim efektem związanym z powrotem VAT-u na poziom 5%.
A kiedy? No oczywiście od 1 kwietnia teoretycznie powinniśmy widzieć trochę wyższy ten VAT, no ale czy, tak jak mówię, czy to będzie się wiązało z 5% wzrostami cen wszystkich? To raczej wątpię.
No rozumiem, że tu jest trudno odpowiedzieć, to pewnie jeszcze trudniej będzie odpowiedzieć, jaki to będzie miało w ogóle wpływ na ceny. No widzieliśmy ostatnio szacunek GUS-u, bardzo niska inflacja. Rozumiem, że to raczej był najniższy próg w ostatnich miesiącach i teraz możemy być świadkami wzrostu cen.
No najniższy zobaczymy w marcu, bo tej marcowej inflacji jeszcze nie znamy, poznamy ją, ten flash poznamy za chwilę, a tak naprawdę inflację marcową poznamy w połowie kwietnia. Skutek podwyżki VAT-u to no taki szacowany przez analityków Narodowego Banku Polskiego to jest 0,9 punkta procentowego, tak, na wskaźnik inflacji. Czyli to jest dosyć, można dosyć precyzyjnie obliczyć, no bo wiemy, jaki jest udział tej żywności, której dotyczą te powroty stawek VAT-owskich w koszyku inflacyjnym, w związku z tym można dosyć łatwo to policzyć.
A jaki to będzie miało wpływ w takim razie czy będzie miało na decyzję Rady Polityki Pieniężnej?
Myślę, że żaden. To znaczy trzeba pamiętać, że ten wpływ tej inflacji, tego powrotu, właśnie, może to trzeba jeszcze powiedzieć. My tak naprawdę odstawiamy środki przeciwbólowe. Znaczy ten VAT obniżony, on był takim środkiem przeciwbólowym. On miał nas trochę zmniejszyć nasz ból związany z tą bardzo wysoką inflacją. I teraz chyba czas na to, żeby te środki rzeczywiście zacząć odstawiać. Natomiast to, co jakby się wiąże tutaj z polityką monetarną, to trzeba powiedzieć, że to będzie jakby tymczasowy wzrost inflacji, tak? Znaczy my zobaczymy ten efekt podwyższenia stawki, jeżeli go zobaczymy, ale on wygaśnie, znaczy już wiemy dzisiaj, że on wygaśnie w ciągu 12 miesięcy, po prostu, tak? W związku z tym reakcja polityki pieniężnej, która generalnie wpływa na tam ten kanał transmisji się rozpływa, czy ten impuls do gospodarki trafia w ciągu 4-6 kwartałów, nie miałby żadnego sensu. To znaczy, zanim on by dotarł do tej gospodarki w taki maksymalny sposób, to podwyższona inflacja wywołana powrotem stawek VAT-owskich po prostu zniknie.
Prezes NBP mówił ostatnio, że liczy się z tym, że do końca roku stopy pewnie pozostaną stabilne, czyli jak rozumiem nie będzie obniżki.
Tak.
A pana zdaniem? Kiedy jest potencjał?
Ja od dawna właściwie mówię, że tutaj dopóki nie zobaczymy trwałego powrotu inflacji do poziomu celu inflacyjnego, a tego ciągle nie widać. Tak jak powiedziałem, za chwilę prawdopodobnie zobaczymy, i to bez względu na VAT, tak? Zobaczymy wzrost inflacji ponownie w następnych miesiącach po tym marcu.
Jeżeli tego trwałego dojścia do celu nie zobaczymy, to my już w tej chwili nie powinniśmy reagować stopami procentowymi. Po prostu powinniśmy poczekać, aż to rzeczywiście te procesy cenowe w gospodarce się na tyle ustabilizują, że one dadzą nam ten komfort, że będziemy mogli w sposób odpowiedzialny i już taki bez ryzyka, że będziemy potem musieli go korygować, czyli zwiększać te stopy procentowe, obniżyć stopy procentowe. Więc to na to jeszcze jest za wcześnie.
To pozostaje nam życzyć, żeby na święta ceny były niskie, a po świętach też, żeby były niskie i żeby ten VAT w ogóle nie było czuć podwyżki. Natomiast ja chciałem przejść do kwestii prezesa Glapińskiego i wniosku, jaki został złożony w sprawie Trybunału Stanu, jego takiego wstępnego wniosku, którego dotyczy. Tam jest 8 zarzutów. To są zarzuty złożone przez parlamentarzystów obecnej koalicji, między innymi finansowanie deficytu, czyli tak zwane luzowanie przez bank centralny, interwencje walutowe, obniżka stóp procentowych, utrudnianie pełnienia funkcji niektórym członkom Rady Polityki Pieniężnej i Zarządu Banku, wprowadzenie w błąd co do zysku NBP ministra finansów, czy angażowanie się w agitację i złamanie tym samym zasady apolityczności, w agitację polityczną. Które pana zdaniem te zarzuty jakby się ostaną na końcu?
To na pewno nie jestem tutaj ani autorytetem prawnym, bo to są zarzuty prawne, znaczy one nie są ekonomiczne.
To które są istotne z pana punktu widzenia?
Z mojego punktu oczywiście ten piąty, tak, ten dotyczący braku współpracy, no to na pewno jest bardzo ważny, bo on bezpośrednio dotyczy nas, znaczy Rady Polityki Pieniężnej. Mamy tutaj sytuację, że rzeczywiście, no, chyba obiektywnie, no ja oczywiście mogę być posądzony o jakiś tam subiektywizm, ale obiektywnie trzeba powiedzieć, że dochodziło do utrudniania pracy nam, czy tam członkom zarządu. I tak naprawdę pracy, ale tak, to nie chodzi o pracę, chodzi o wykonywanie obowiązków konstytucyjnych i ustawowych. No mieliśmy takie zmiany w regulaminie, które wyłączały nam dostęp do materiałów analitycznych NBP, odmawianie dostępu do protokołów z posiedzeń i ingerowanie w treści tych protokołów, no, różnego rodzaju jakby działania, które miały nam tak naprawdę chyba przede wszystkim odciąć dostęp do informacji. No a ta informacja jest jakby podstawowym naszym jakby towarem czy materiałem, na bazie którego tworzymy produkt, jakim jest decyzja, jakim są decyzje dotyczące polityki monetarnej. I im więcej wiemy, tym lepiej, im więcej możemy się dowiedzieć od właśnie analityków Narodowego Banku Polskiego między innymi, tym lepiej.
A to ja chciałem zapytać o trochę inną kwestię, bo czy te zarzuty dotyczące finansowania deficytu przez bank centralny pośredniego, tak?
Więc to... Bardzo proszę.
Dotyczące interwencji, dotyczące obniżki stóp procentowych, czy to nie jest trochę kopanie sobie dołków pod sobą samym przez obecną koalicję?
Tak.
No bo Na przykład no, to finansowanie deficytu pośrednie, czy to luzowanie ilościowe inaczej, to było wykonywane w momencie pandemii, no w momencie, kiedy mieliśmy groźbę olbrzymiej gospodarczej zapaści, która się potem jakby zrealizowała i to był rodzaj amortyzatora. Czy po prostu koalicja nie kopie dołków w tym sensie, że za 2-3 lata może przyjść jakiś inny kryzys i będzie chciała skorzystać z tych samych instrumentów, a zamknie sobie do nich drogę?
No to ja tego tak nie widzę, znaczy widzę to dokładnie odwrotnie, to znaczy wydaje się, że no, czytając wniosek i czytając uzasadnienie do tego wniosku, po prostu były naruszane konstytucja i ustawy. Czyli ekonomicznie może nawet ktoś mógłby się z panem zgodzić, natomiast od strony prawnej to po prostu było kompletnie, wygląda na to nieprzygotowane.
Rozumiem. To tu stawiamy kropkę.
Nie ma tych uchwał. Mhm.
Dziękuję bardzo. Gościem programu Pierwszego Polskiego Radia był pan Ludwik Kotecki, członek Rady Polityki Pieniężnej. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Polskie Radio.